O, ta przygrzewka oznacza, że słowo kierownikiem jako. Kochani moi, na naszą drogę musimy parę rzeczy sobie powiedzieć od razu na samym początku i dobrze by było, żebyśmy nie musieli sobie ich przypominać. Jak słyszycie, teraz dzięki trasie S osiem jesteśmy jeszcze lepiej słyszalni. Mamy taki ładny pogłos. Każdy regulamin czytał, ale ja chcę przypomnieć o kilku najważniejszych rzeczach, żebyśmy bezpiecznie dotarli. Pierwsze kilka spraw dotyczących naszego bezpieczeństwa. Jest bezwzględny zakaz przechodzenia na lewą stronę jezdni. Tylko służby, które mają do tego uprawnienia, czyli kierowanie ruchem porządkowi, mogą e, poruszać się wzdłuż całej kolumny i poza kabelkiem. My nigdy nie przechodzimy na lewą stronę jezdni. Bardzo to proszę, żeby tego przestrzegać, bo to jest dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Też e, bardzo istotna sprawa, bo już jesteśmy poza miastem, do tej pory o tym nie mówiłem, ale jest nas naprawdę dużo. Prawdopodobnie około sześciuset nas będzie, dlatego że do wczoraj było zapisa- zapisanych ponad pięćset dwadzieścia osób, jeszcze dużo, dzisiaj, dzisiaj dużo się zapisywało, więc e, idziemy bardzo długą kolumną. Ci, co są na czele, mogą się obejrzeć i zobaczyć, żeby, żeby nie wpadli na kogoś. Jest nas naprawdę duża kolumna. I tak idziemy w jednej kolumnie dzięki życzliwości tak naprawdę e, władz państwowych też, tak bym powiedział, bo no tak mogę wam zdradzić, że zgodnie z rozporządzeniem ministerialnym dotyczącym poruszania się kolumny pieszych, tak naprawdę powyżej trzystu pięćdziesięciu osób byśmy musieli się podzielić, ale